6 maja 2023 roku, już za moment pojedynek w ramach trzeciej ligi grupy czwartej pomiędzy Wieczystą Kraków a Chełmianką Chełm. Przy mikrofonie Paweł Garbacz, serdecznie zapraszam. Mamy teraz czas na składy. Zacznijmy od gospodarzy. W bramce numer 12 Antoni Mikułko, daje 2 Patryk Kołodziej, 3 to Adrian Klimczak, z 16 Karol Danielak, numer 17 Paweł Koncewicz-Żyłka, 18 Manuel Torres, 28 Radosław Majewski, 29 Maksymilian Hebel, z numerem 44 Hennos Asmelarz, 45 Denys Faworow i z numerem 70 Patryk Miszak, kapitanem drużyny Radosław Majewski. Czas na zestawienie gości, a więc Chełmianki w bramce numer 33 Sebastian Ciołek, dalej 3 Paweł Perdun, 4 Karol Futa, 8 Dominik Stępień, z dziesiątką Krystian Wójcik, 11 to Mateusz Szwed, 13 Serhii Kulinicz, 19 Jakub Knap, 20 Olech Marczuk, 22 Oskar Szczodry i z numerem 78 Krystian Mroczek. Zielone zespół gospodarzy oczywiście na pierwszym miejscu, kolejek do końca włącznie z dzisiejszym spotkaniem.
7 w tabeli.
Już rozpoczyna atak swojego zespołu z numerem 20 Olech Marczuk. No i mamy pierwszy strzał, ale teraz jest ta sytuacja dość dobra dla Wieczystej, choć teraz atakuje zespół gości Jakub Knap, najlepszy strzelec zespołu. Knap był popychany, choć sędzia Maciej Węgrzyk nie reaguje. Zobaczmy raz jeszcze. Paweł Koncewicz-Żyłka tutaj troszeczkę, myślę, Olech Marczuk. Knap ładnie teraz w powietrzu utrzymywali piłkę zawodnicy Chełmianki. Perdun w polu karnym próbuje zwieść Asmelasza. Perdun! Uderzenie lewą nogą i zespół gości za tę akcję.
Walić wybi.
Zobaczmy, ta piłka długo utrzymywała się w powietrzu. Knap, zagranie na lewą stronę do Perduna. Asmelarz próbował interweniować na jego gdzieś w stopę zawodnika rywali. Pierwszy rzut rożny dla Chełmianki w tym meczu. Dośrodkowanie Wójcika. Nie doszedł Dominik Stępień do tej piłki. Jeszcze uderzenie z dystansu zawodnikom Wieczystej. Majewski przebiega nad piłką. Hebel, to będzie uderzenie Hebel! No to było naprawdę imponujące uderzenie w wykonaniu Maksymiliana Hebla. Zobaczmy ten strzał. Bardzo groźny. Klimczak. Hebel, jest Majewski. W polu karnym Majewski, uderzenie, jeszcze Torres! 1-0 dla Wieczystej w 36 minucie tego meczu. No i po takim dość niegroźnym strzale Majewskiego swoją dziewiątą bramkę w tym sezonie. Zobaczmy, to wszystko zaczęło się od wrzutki Klimczaka. Majewski nieczysto wzdłuż bramki, no i Torres musiał tylko... Piłka teraz na Torresa, nie było spalonego, sprytne to rozegranie. Co pokaże Torres? Poczekał na Hebla, ten w pole karne jest uderzenie, broni ten strzał Sebastian Ciołek bardzo.
Mam wrażenie.
A zobaczmy raz jeszcze, jak uderzał Hebel w tej poprzedniej sytuacji.
Ta.
Utrzymuje się przy piłce w obrębie szesnastki. Majewski. Majewski szuka Torresa. Świetne zagranie Torres! Jest strzał Hebla w ostatniej chwili w lidze.
Nie w pierwszej
Dodatkowo grał też w Lidze Europy Faworow sześciokrotnie, a teraz kolejna szansa dla Wieczystej, uderzenie z prawej strony. Mieli się pozycjami na moment Knap z Perdunem.
Ale nie.
Knap do środka, Knap próbuje uderzyć. Zdobywca 7 goli w tym sezonie trzeciej ligi. Jeszcze uderzenie zza pola karnego. No wydawało się, że nie ma prawa zagrozić. A Danielak wraca jednak do gry. Rzut wolny, Majewski, bezpośredni strzał! No i fantastycznie interweniuje Sebastian Ciołek. Wiedział już od samego początku Radosław Majewski, co chce z tą piłką. Na 30 metrze Hebel już na skraju szesnastki. Klimczak wbiega w pole karne. Klimczak, dośrodkowanie na zamknięcie tej akcji. Pada w polu karnym gracz Wieczystej i mamy rzut karny dla gospodarzy. Zobaczmy raz jeszcze. Klimczak dośrodkowuje i na tym długim słupku, no ewidentnie zbyt ostro potraktował rywala Ciołek czy Faworow.
Paweł
Denis Faworow! 2-0 dla Wieczystej. Wyczuł intencję strzelającego 32-letni golkiper, ale ten strzał był zbyt mocny, aby wyciągnąć tę piłkę, odbić ją przed siebie. No i tym samym Wieczysta w 70. minucie podwyższa prowadzenie. Miszak tańczy w polu karnym, Patryk Miszak. Były gracz Bruk-Bet Termaliki Niecieczy, uderza, ależ próba Miszaka. No i dobrze tutaj zorientował się Sebastian Ciołek. Zobaczmy, co za pomysł teraz. Tylko pozbierał się po tej próbie Paweł Koncewicz-Żyłka. Jeszcze przerzut na lewo, fantastyczny do Maksymiliana Hebla. Hebel szuka tam na długim słupku wbiegającego Patryka Kołodzieja, ależ marnuje teraz okazję defensor Wieczystej. Zobaczmy. Świetnie znalazł Kołodzieja, który po raz kolejny pozostał. Na razie jednak toczy się akcja po prawej stronie. Zagranie do środka Faworow. Mięciutko teraz świetnie do Bąka, ależ akcja Bąk! Nie ma bramki, ale trzeba pochwalić duet Faworow-Bąk za tę akcję stworzoną w 83 minucie. Zobaczmy, Faworow mięciutko przerzucił sobie obronę Chełmianki. Strzał Jakuba Bąka jednak odchodzący Młodziana w notesie trenera Łabudzińskiego. A teraz dośrodkowanie z rzutu rożnego. Jeszcze będzie tę akcję zamykał tutaj gracz Chełmianki, szansa i bramka nie! Obok uderza teraz Jakub Bednara, ale było naprawdę bardzo groźnie. To strzelał Dawid Gierała w tej sytuacji. Zaraz jeszcze zobaczmy, Koncewicz Żyłka wybija, ale zbyt krótko. Na lewą, z lewej na prawą nogę przełożył sobie piłkę Dawid Gierała.
w razie ale uderzył.
Rusza jednak Chełmianka, Szwed, próba strzału, Szwed, ależ zaskakujące uderzenie. No i musi tę piłkę odbijać Mikułko, który, mam wrażenie, też był zaskoczony taką próbą. Nie ryzykował w Tarnowie, pojedynek wygrany 3-1. Uwaga, Szwed dośrodkowanie, ale fatalne. Wybite przez Majewskiego, choć piłka wraca w pole karne i co? I czy będzie tutaj szansa? Ależ zmarnował teraz okazję Serhii Kulinicz, który dostał piłkę od Jakuba Bednary. Zobaczmy, to musi być bramka w takiej sytuacji.
Jakub
Bąk i Pałaszewski, Faworow.
Nieco ponad minuta do zakończenia tego meczu. Majewski, fantastyczne prostopadłe podanie, Klimczak, ale nawet gdyby tutaj Miszak umieścił piłkę, ma teraz szansę, aby wyprzedzić zespół z województwa lubelskiego, a sędzia pan Maciej Węgrzyk kończy to spotkanie. Wieczysta pokonuje Chełmiankę 2-0 i tym samym umacnia się na pozycji lidera. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Ten mecz skomentował Paweł Garbacz.